Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj wracamy do Ducha Świętego i wracamy do drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian, bo myślę, że pominęliśmy bardzo ważny, czy ja pominąłem w rozważaniu swoim o Duchu Świętym bardzo ważny fragment, to jest błogosławieństwo z 13 rozdziału, z 13 wersetu, takie chyba jedyne błogosławieństwo, które w jakiś sposób odzwierciedla tą frazę z wielkiego nakazu misyjnego, gdzie jest powiedziane, że mamy chrzcić narody w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. No i oczywiście w liście do Efezjan znajdujemy wszystkie trzy osoby zaangażowane w błogosławienie Kościoła. Wszelkie duchowe błogosławieństwo niebios pochodzi bezpośrednio od Ojca, pośrednio przez Syna i pośrednio przez Ducha. Mamy również w pierwszym Koryntian właśnie o jakby też taki trynitarny fragment, w którym widzimy zarówno Ojca, Syna, jak i Ducha zaangażowanego w służby kościelne. Natomiast właśnie, co ciekawe, ten cały drugi list apostoła Pawła do Koryntian, który jest generalnie takim trudnym listem, chyba jednym z najtrudniejszych, jak nie najtrudniejszym, jeśli chodzi o pewną strukturę, pewien porządek, czy wyciąganie wniosków. Nie wiem, ile znacie takich jakichś, no, nie wiem, komentarzy z drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian. Jest po prostu trudny, też nie za często się głosi, no chyba że tam z jakichś ulubionych tam o nowym stworzeniu, oto stare przeminęło, wszystko stało się nowe, prawda, jakiś tam jeden fragment. Ale właśnie ten fragment przez tę całą dynamiką, z tej całą, można powiedzieć, takimi polemikami, bo to jest list pełen polemik, ale gdzieś summa summarum właśnie on się kończy, no można powiedzieć, najczystszym, takim najbardziej wyraźnym, trynitarnym błogosławieństwem. Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będzie z wami wszystkimi. Zwróćmy uwagę właśnie, że po pierwsze łaska jest dana nam przez dzieło Jezusa Chrystusa. To właśnie Pan Jezus Chrystus jest tym, który jest dawcą łaski. To On jest tym, który dotyka nas swoją łaskę. To On jest tym, który dokonał odkupienia. To On jest tym, który dokonał zbawienia, zadośćuczynił za nasze grzechy, pojednał nas z Bogiem, usprawiedliwił dzięki ofierze swego krzyża, złożywszy okup za nas, wyjednał nam przez swoją zastępczą śmierć zbawienie. To wszystko jest właśnie w tej łasce, o której czytamy. Miłość Boga. Miłość Boga, trochę to odzwierciedla Jana 3,16, to miłość Boga jest, no i to, co też czytaliśmy w liście do Galacjan, czy w liście do Rzymian, Abba Ojcze, to jest właśnie to, że jakby w tej łasce Syna widzimy miłość Ojca, który posłał, który który zaplanował, który wybrał, który tak naprawdę to wszystko w jakiś sposób, można powiedzieć, od Niego się to wszystko rozpoczęło. Ta miłość Boża właśnie jest obecna i w dziele Chrystusa, i w społeczności z Duchem Świętym, o czym za moment, ale to właśnie ona jest źródłem tych wszystkich, można powiedzieć, całego planu zbawienia, całej historii zbawienia, która nas dotyka również dzisiaj i która ostatecznie się zakończy w tym wieku przez powrót Chrystusa w chwale, gdzie wszyscy, jak czytamy w liście do Filipian, będą wyznawać, że Jezus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Natomiast trzecia rzecz, o której tu jest mowa, czyli łaska niech będzie z nami, miłość Boga niech będzie z nami i społeczność Ducha Świętego niech będzie z nami. Zwróćmy uwagę, że tu jest Duch Święty. Święty oznacza inny, odmienny. Ten Duch, który wnosi inność, odmienność, ten Duch, który przemienia, można powiedzieć, a przemienia właśnie dlatego, że jest inny i odmienny, że tą jakość jakby niesie w sobie. Społeczność Ducha Świętego. To Duch Święty nas scala. Scala z Ojcem i Synem, to Duch Święty nas scala ze sobą. To Duch Święty sprawia, że jest rzeczywista, nowa społeczność. Bez Ducha Świętego, bez Jego działania w nas wszystkich i pośród nas i w łączeniu nas ze sobą nie byłoby Kościoła, nie byłoby Królestwa Bożego, nie byłoby zgromadzeń świętych, nie byłoby tej nowej jakości, która musi się wyrazić społecznie, bo nie może się wyrazić inaczej, jak właśnie przez więzi. Królestwo Boże to nie pokarm i napój, ale sprawiedliwość, pokój, radość w Duchu Świętym. Zwróćcie uwagę, a więc to Duch Święty stwarza z nas jakąś nową rzeczywistość. Sprawia, że wkraczamy w tą nową rzeczywistość, że ta nowa rzeczywistość zaczyna nas przemieniać, bo nie można być przemienionym z osobna. Jest to fikcja, pewna herezja, można powiedzieć, taka zachodniego świata, że tylko my, my i my i my, pępek świata. Tak nie jest, musimy być razem. I ta społeczność Ducha Świętego właśnie sprawia, że się przemieniamy. Przemieniamy przez łaskę, przez miłość Ojca. Ma to wpływ na nas, przemienia nas to jako społeczność i ten Kościół staje się inny i my w tym Kościele stajemy się inni i my faktycznie też doświadczamy tych błogosławieństw tu i teraz, o których, czy tego, można powiedzieć, tego wymiaru, tych odwiecznej miłości i odwiecznej łaski, która już dzisiaj się przejawia, bo jakby miała się nie przejawiać, skoro jest wieczna, to do doczesności też się przejawia i też ma na nas wpływ. Także bardzo ważne błogosławieństwo, błogosławieństwo, którym się często, często posługujemy, w którym to właśnie społeczność Ducha. To Duch sprawia, że ta społeczność istnieje. Jest tym, można powiedzieć, klejem, tym spoiwem, tym scaleniem nas z całą historią zbawienia, z dziełem Syna i z miłością Ojca.
I chwała Bogu za to, że tak właśnie jest. Panie, dziękujemy Ci za to, że Twój plan ogarnia wszystko, że ten plan ogarnia ten dzisiejszy moment, tą chwilę teraz nawet, że jesteśmy właśnie w Tobie rzeczywiście prawdziwie wkorzenieni przez społeczność Ducha w dziele Syna i w miłości Ojca. Bądź, Panie, za to uwielbiony. Dawaj nam tego doświadczać, dawaj nam pokój, dawaj nam się tym cieszyć. Niech to wszystko przemienia nas i przez nas również świat wokół nas. Z Bogiem i do zobaczenia.